Przemysław Wipler. Zapraszamy na scenę i prosimy o parę słów do przedsiębiorców.
Wolność jest najlepszą sztuką gospodarowania, powiedział wybitny polski ekonomista. I ta wolność gospodarcza, wolność od podatków, wolność od zusu, wolność od biurokracji jest tym, o co chcemy walczyć z wami, z polskimi przedsiębiorcami. Wolność, własność, sprawiedliwość. Jestem jedynym posłem w tym Sejmie, który nigdy nie zagłosował za podniesieniem podatków. Jestem jedynym posłem w tym Sejmie, który nigdy nie zagłosował za podniesieniem składek i nigdy nie zagłosował za zwiększaniem zadłużenia Polaków. Poza mną czterysta pięćdziesiąt dziewięć osób, które pracują, a właściwie spędzają czas w tym budynku, bo nazywanie to pracą to jest często śmiech, to jest żałość. To są ludzie, którzy głosowali za grabieniem was, za tym, żeby pan miał mniej pieniędzy w tym portfelu, a żeby ich portfele albo ludzi, których interesy reprezentują, były pełniejsze. Bo nie łudźmy się, wpisy lub czasopisma, różnego rodzaju dziwne wrzutki w prawie to nie są wrzucane przez idiotów. Ci ludzie reprezentują konkretne interesy. Ten Sejm zniszczył wiele branż, zniszczył cały rynek śmieciowy, wprowadził śmieciowy komunizm, doprowadził do tego, że wywózka śmieci podrożała, a tysiące polskich małych i średnich firm zostały zniszczone. Ten Sejm doprowadził do tego, że musicie płacić podatki za pieniądze od pieniędzy, których nigdy nie dostaliście i gorąco popieram, zresztą zgłaszałem poprawki po to, by zasada rozliczeń dla przedsiębiorcy była taka: dostałeś pieniądze, płacisz, a nie wystawiłeś faktury, płacisz. Ja wiem, co to jest być przedsiębiorcą, sam przez lata nim byłem i wielokrotnie było tak, że, że wystawiałem fakturę, nie dostawałem pieniędzy i musiałem pomyśleć, skąd wziąć pieniądze na podatek. Obiecuję wam, że jeżeli będziecie o to walczyć, będziecie palić tutaj opony i wywierać nacisk na polskich przedsiębiorców, to nigdy was nie zostawię, zawsze będę z wami i możecie liczyć, że nigdy nie zagłosuję za podniesieniem podatków, zwiększeniem podatków i za tym, by więcej chleba zabrać wam i waszym dzieciom i dać innym ludziom, bo powiedzmy sobie szczerze, Sejm w Polsce nie zabiera pieniędzy bogatym po to, by dać biednym, tylko zabiera biednym, by dać bogatym. Sejm w Polsce to jest taki antyjanosik, anty-Robin Hood, to jest Sejm, to jest instytucja, która grabi dwa miliony polskich przedsiębiorców i pomaga ponad sześciu tysiącom dużym, dużych firm państwowych i międzynarodowych. Temu musimy się przeciwstawić, musimy się walczyć o to, by się zmieniło. I życzę wam wszystkim, życzę wam sobie, by w Polsce nie było łamane najbardziej podstawowe prawo człowieka, a tym prawem człowieka jest prawo do owoców własnej pracy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy. Kolejny na liście był Janusz Palikot, ale nie wiem, czy, czy, czy gdzieś uciekł, czy nie. Uciekł, uciekł. To nie wiem, na co, na co zasługuje.
Nie, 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 bez Palikota!
No dobrze, czyli zapraszamy kolejną osobę, Pawła Tanajno, Demokracja Bezpośrednia.
Witam serdecznie. Nie wiem, czy to dobrze działa, czy ja głośniej nie mówię, po prostu zwyczajnie. Słyszą mnie wszyscy?
No tak. Może lepiej nie słuchać.
Witam. W pierwszej, w pierwszej kolejności chciałem podziękować Piotrowi za zorganizowanie tej demonstracji. Bo nie wiem, czy wiecie, ale to jest wyjątkowe wydarzenie, historyczne. To jest pierwsza demonstracja w trzeciej Rzeczypospolitej, demonstracja przedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorców. Takie wydarzenie jeszcze nie miało miejsca. Jestem przedsiębiorcą od osiemnastego roku życia. Właściwie niczym się innym nie zajmowałem oprócz prowadzenia firm. E, ostatnio nasze państwo świętowało dwudziestopięciolecie wolności. Sięgnąłem do pamięci i zastanowiłem się, co te dwadzieścia pięć lat ostatnie, z czym te dwadzieścia ostatnie pięć lat kojarzy mi się w kontekście działalności gospodarczej. Jedyne porównanie, jakie mi się nasunęło do głowy, to droga krzyżowa. To jest problem nie tylko dotyczący, znaczy właściwie to nie dotyczy tego, że jako przedsiębiorcy mamy konkurentów, niezapłacone wierzytelności i tak dalej, i tak dalej. Ta droga krzyżowa to jest, to są nasze kontakty z aparatem państwowym, który na nas żeruje, nie szanuje nas i nie, nie patrzy na naszą godność, na naszą pracę. Korzystając z tego, że mogę tutaj wystąpić publicznie, chciałem też zniszczyć pewien mit. To jest mit budowany przez polityków na temat przedsiębiorców w mediach. Jaki jest mit tego przedsiębiorcy? Otóż przedsiębiorca w ujęciu większości Polaków to człowiek, który kąpie się w wannie z szampanem codziennie. To jest człowiek, który tak jak fabrykant w filmie Ziemia obiecana ma pod sobą tysiące ludzi, których wykorzystuje. To jest mit, któremu chcemy się przeciwstawić. My, przedsiębiorcy, jesteśmy najciężej pracującą grupą zawodową w tym kraju. Nasz dzień pracy, nasz dzień pracy wygląda tak. Od ósmej rano do dwudziestej pierwszej pracujemy w swoich przedsiębiorstwach. Tworzymy miejsca pracy, wypracowujemy zyski i płacimy podatki kosztem czego? Kosztem czasu dla rodziny. Kosztem naszego zdrowia też często. Dzisiaj chcemy powiedzieć dość. Chcemy walczyć oprócz zmiany prawa, o których mówił Piotr, chcemy też walczyć o godność. Te lenie z wiejskiej mają zacząć nas szanować. To my jesteśmy solą tej ziemi. E, a propos wiejskiej. Znajdujemy się w bardzo szczególnym miejscu. Nie wiem, czy sobie z tego zdajecie sprawę.
Tam siedzą ludzie, którzy czyhają na nasze pieniądze. Sprawdźcie, czy macie portfele przy sobie. Sięgnijcie do portfeli i sprawdźcie, bo ci złodzieje nie powstrzymają się przed odkradaniem nas, nawet że stoją tutaj ze względu na to, że stoją tu kordony policji, bo okradają nas od dwudziestu pięciu lat w majestacie prawa. E, chciałbym im coś powiedzieć, ale proszę was o pomoc. Chciałbym, żebyśmy zrobili tutaj e, przed mediami, którzy, które pokazują nas w całej Polsce, pe- pewien symboliczny gest. Jeżeli możecie, sięgnijcie do swoich kieszeni i wyciągnijcie portfele, je wznieście do góry. Proszę was, ja nie mogę tego zrobić, bo trzymam to urządzenie. Dzięki, Zbigniew! Odwrócę się do was plecami, sorry. Lenie z Wiejskiej! Trutnie z rządu i ministerstwa! Przypatrzcie się tym portfelom wzniesionym do góry. To jest obraz naszej demonstracji. Przypatrzcie im się dobrze, bo dzięki tym portfelom macie co jeść. Dzięki tym portfelom jesteście w stanie wykształcić swoje dzieci. Dzięki tym portfelom macie dach nad głową. I zapamiętajcie, nie krzywdźcie ręki, która was karmi. Bo jeśli ta ręka uschnie, sami zginiecie z głodu. Dzisiaj jest nas tu sto, może dwieście osób. Za trzy miesiące będzie nas tu tysiąc, a za sześć miesięcy będzie nas tu sto tysięcy, a ich tam nie będzie. Dajemy im dzisiaj ultimatum. Macie sześć miesięcy na to, aby naprawić ten bałagan prawny, który nas dręczy. Sześć miesięcy na naprawienie ustaw podatkowych i sześć miesięcy na naprawienie ustawy o gospo- działalności gospodarczej. Jeżeli potrafiliście w miesiąc załatać dziurę w ustawie o obejściu prawa podatkowego, to w sześć miesięcy naprawicie prawo podatkowe. Artykuł czwarty Konstytucji mówi, że możemy sprawować władzę bezpośrednio. Warto, żeby parlamentarzyści odkurzyli konstytucję i przypomnieli sobie tym o tym artykule. Żądamy, żeby przy pracach nad zmianami ustawy podatkowej pracowali przedstawiciele nas, tutaj dzisiaj zebranych, bo dzisiaj zakładamy Ogólnopolski Komitet Strajkowy Małych i Średnich Przedsiębiorstw. Nie możemy, nie możemy zaufać, że politycy są w stanie naprawić sami te prawo podatkowe. Co oni wiedzą o działalności gospodarczej? Co taki Hoffman czy Niesiołowski mogą wiedzieć o zatrudnianiu ludzi i tworzeniu miejsc pracy, jeżeli jego szczytowym, szczytowym osiągnięciem jest zatrudnienie żony w K G H M-ie?
Mamy większy problem. Otóż w przestrzeni publicznej funkcjonują też organizacje, które mienią się jako reprezentanci nas, przedsiębiorców. Ja się pytam, co oni mogą dla nas zrobić, jeśli ich rodziny pracują już w spółkach Skarbu Państwa i w ministerstwach? Co taki Goliszewski z Business Center Clubu, palący na, to, na co dzień cygara, wie o naszej doli i o naszych zmaganiach z tym aparatem państwowym? Nic! Jeżeli nie zrobimy tego sami, nikt za nas tego nie zrobi, więc mam nadzieję, że dzisiaj, Piotrze, powstanie zalążek e, naszej reprezentacji. Nie przyszliśmy tutaj na próżno, tylko po to, żeby sobie pokrzyczeć i pohałasować. Mamy konkretne postulaty i będziemy je realizować. I rząd, pani premier Kopacz musi się z tym liczyć, że nie będziemy biernie przyglądać się tym, co, te, temu, co oni robią przez najbliższe sześć miesięcy. Nie będziemy też zamykać naszych firm i likwidować miejsc pracy, nie będziemy sobie na złość im odcinać ręki. Ale zrobimy co innego. Są sprawdzone metody. Proponuję zrobienie strajku włoskiego. Jeśli w ciągu sześciu miesięcy nie zrealizują podstawowych postulatów uproszczenia działalności gospodarczej i przepisów podatkowych, możemy im wywinąć niezły numer. Wystarczy, że zamiast składania jednej deklaracji podatkowej, V A T, raz w miesiącu lub raz na kwartał, zaczniemy codziennie składać te korekty do tych deklaracji o pięć złotych, raz w jedną, raz w drugą stronę i zasypiemy ich trzydziestoma milionami deklaracji podatkowych, które te lenie będą musiały obrabiać. Do tego dosypiemy trzydzieści milionów wniosków o interpretacji i trzydzieści milionów różnych innych pism procesowych. Jeśli nie spełnią naszych postulatów, to sparaliżujemy ten system. To jest nasze ostatnie ostrzeżenie. Dziękuję.
Demokracja bezpośrednia. Dobrze. Panie Zbigniewie, pan kilka słów? Chciałby pan? Zapraszamy. Zbigniew Stonoga.
Zbigniew! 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 Zbigniew!
Panie Grzeczniku, oddaj pieniądze!